Największe atrakcje tegorocznych juwenaliów to?
Z roku na rok coś nowego, aczkolwiek nie zapominamy o naszych tradycjach. Na pewno Wielka Bitwa Wodna okaże się według nas kolejnym sukcesem, jeśli chodzi o nasze miasto. Powiem szczerze, że wiele uczelni teraz próbuje tą bitwę wdrożyć u siebie w miastach. Rozmawiamy z Bydgoszczą, z Gdańskiem, Poznaniem, w którym jest chęć bicia rekordu Guinnessa. Wszyscy chcą tą imprezę jakby kultywować i wdrożyć u siebie na uczelniach, więc tutaj jesteśmy dumni, że jesteśmy swego rodzaju prekursorami tego wydarzenia. Natomiast jeśli chodzi o same juwenalia, no to trochę wracamy do korzeni, trochę robimy coś nowego. Postanowiliśmy reaktywować kilka konkursów, które były organizowane lata temu, czyli na przykład bieg z kegą na trasie Koszalin-Mielno. Frekwencja na tym wydarzeniu była dość duża. Myślę, że studenci będą chcieli zmierzyć się z tym zadaniem. Natomiast oczywiście juwenalia to też koncerty. Wtorek, środa, czwartek. Myślę, że tutaj nie zabraknie atrakcji na samym osiedlu. Aczkolwiek my zaczynamy juwenalia już w poniedziałek, tradycyjnie teatrem w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym. Będzie sztuka dla studentów przygotowana. Wtorek to otwarcie juwenaliów, korowód studencki, więc to te elementy, które są jakby już wpisane na dobre w historię naszego święta studentów. Koncert główny Komy, który chyba nie trzeba reklamować, później dzień disco polo, środa, na której zawsze frekwencja była równie dobra. Czwartek gwiazdy hip-hopu, między innymi Leroy, więc myślę, że też każdy znajdzie coś dla siebie. Piątek są to dzień typowo sportowy na osiedlu, Wielka Bitwa Wodna, spływ na Dzierżęcince. Sobota, mamy nadzieję, dzień nad zalewem, zorganizujemy tam studentów atrakcje przy współpracy z Koszalińskim Wake Parkiem. Tam będziemy się bawili, myślę, że studentów nie zabraknie, będzie można korzystać za darmo ze wszystkich atrakcji, które Wake Park przewiduje dla swoich klientów. No i niedziela to jest klasyczne zakończenie juwenaliów, podsumowanie, gdzie zaprosimy pana rektora oraz wszystkich wolontariuszy, organizatorów i wszystkich tych, którzy aktywnie tworzyli juwenalia. Podsumowując cały tydzień pracy, ale też i myślę dobrej zabawy, bo w myśl zasady ktoś musi pracować, żeby ktoś mógł się bawić. Myślę, że Parlament Studentów dołoży tutaj wszelkich starań, aby tegoroczne Święto Studentów stało na przynajmniej tak samo wysokim poziomie jak w zeszłym roku. Pragnę przypomnieć, że rok temu udało nam się zorganizować najbezpieczniejsze juwenalia w przynajmniej od 8 lat, kiedy PCK obsługuje nas jako zabezpieczenie medyczne.
A w międzyczasie dopełniliśmy starań i tak jak obiecaliśmy, powstało ogrodzenie osiedla akademickiego, więc to również jest element bezpieczeństwa, który pomoże nam przy organizacji tegorocznego święta. Mamy nadzieję, że wszyscy studenci z Koszalina i okoliczni mieszkańcy miasta zjawią się na naszym święcie studentów i będą razem z nami kultywowali tradycje studenckie.
Ile osób pracuje nad przygotowaniem tegorocznych juwenaliów?
My od kilku lat dzielimy się na dwa sztaby, na sztab organizatorów juwenaliów i na sztab organizatorów Bitwy Wodnej. Około w jednym i drugim sztabie pracuje po 50 osób. Natomiast wiadomo, że przed samym wydarzeniem dołączają jeszcze nowe osoby, które po prostu chcą być częścią tego wydarzenia i wtedy one jeszcze jakby pomagają. Na dzień dzisiejszy mamy zarejestrowanych po około 50 wolontariuszy na każdą z tych grup.